Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku z aktualizacji w Star Stable Online. A dzisiaj jest bardzo dużo ciekawych rzeczy, ale zacznijmy może od zadania. I, i sobie zaczniemy od tego zadania, co przyszło, i potem zaczniemy oceniać miejsce, przy, w którym ten... Po prostu po, ocenimy sobie ten letni, ten, nie wiem jak to się nazywa, ten event po prostu. Jak już widzę, jest ciekawie i ja, no niestety mam słabą jakość. Okej. Weronika, dlaczego tam stoisz? Jak będziesz, przy, jak będziesz tak przynudzać, odstraszysz turystów. Dlaczego tu przyszli? Poza piękną pogodą i wspaniałymi widokami na plaży mamy też wiele fajnych rzeczy. Przekonaj się na własne oczy. Handlarze sprzedają tu różne rzeczy i usługi, za które płaci się żetonami zdobytymi prze- poprzez aktywności podczas festiwalu. Żetony to nagroda za większość aktywności. Można pomóc Bruce'owi pościgać się albo powędro- powędkować. O. Wszystko zależy od ciebie. To Ben. Zatrudniłem go do roli plaży. To znaczy, że jest odpowiedzialny za główną atrakcję. Drapieżną bestię znaną jako Bruce. Jak stwierdzisz, że Bruce to dla ciebie zbyt gruba ryba, <laughs> to za- zawsze możesz pozłowić kilka zwykłych. Ale pocisk. <laughs> Letnie słońce i bryza sprawiają, że niektóre konie na Jorviku szaleją na punkcie tej pory roku. To samo można powiedzieć o turystach. Odwiedziła nas i Isabel Fig, która zorganizowała magiczny wyścig na wodzie. Uuu, ciekawe. Skorzystaj z tej okazji i podczas festiwalu weź udział w mistrzostwach. Porozmawiaj z Winnie i podejmij się tego wyzwania. Długie noce doskonale nadają się do spędzania czasu z przyjaciółmi w przemiłej atmosferze. Przez cały festiwal można puszczać chińskie lampiony. To cudowna okazja na robienie, zrobienie zdjęcia. Ale w sumie... O dobra, to jest ciekawe. To zrobię sobie zdjęcie. W ciągu najbliższych tygodni na plaży i Forcie Pinta pojawi się więcej aktywności. Wróć później. Okej. Dużo się dzieje. Yy, jestem bardzo zajęty człowiekiem. To?
Nie mogę się, nie mogą stać przez cały dzień na plaży. Mimo to muszę zadbać, by goście wiedzieli o tym, czym mogą się tu zająć. Nie chcę, by przegapili jakieś atrakcje. Jeśli stwierdzisz, że potrzebujesz małego przypomnienia, porozmawiaj z Eleną, która tu stoi. To ona przez najbliższe tygodnie będzie się zajmowała, zajmowała oprowadzaniem. Do zobaczenia, Weronika. Okej. Wygląda, no jest ciekawie. Pójdźmy tutaj do niej. O Jezus, ile zadań. <laughs> No ale w sumie jest ten jakiś event. Nie mogę jej kliknąć. O! Hey you. Oju. You, you patrz, sympatia, ty up fora, fora wyzwanie. Jezus, jak ona będzie tak mówić, to ja nie dam rady tego przeczytać tak szybko. Ech. Jako reprezent-, reprezentantka R E R J W z przyjemnością ogłaszam. Nudy! Mam dość tych formułek. Zacznijmy od nowa. Cześć, jestem Winnie. Czy przez lato współpracuję z E R J W? No wiesz, elitarną radą ro-, jorwickich wyścigów. Ktoś z kierownictwa wpadł na pomysł, żeby przedstawić mistrzostwa turystom w Forcie Pinta, a ja miałam pecha i trafiło mi się zarząda-, zarzo-, zarządzanie całą imprezą, ale z drugiej strony przynajmniej się opalę, a każdy, kto ze mną pro-, porozmawia przed wzięciem udziału na za-, w zawodach, otrzyma żetony. Nie wiem, czy maczał w tym palce cały, ten cały James, ale wyglądał na dość zdesperowanego i chciał utrzymać ciągły napływ turystów. Wracając do tematu, porozmawiaj ze mną każdego dnia, weź udział w dowolnych mistrzostwach na Jorwiku, a kiedy wrócisz, dam ci żetony. Okej. Ech, ten cały P R nie jest dla mnie. Okej. W miarę ciekawe to jest. Zobaczmy sobie dalej. O, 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 mam kolejne zadanko. Tu jesteś. James mi o tobie op-, opowiedział. Masz chwilę? Doskonale. Spotkajmy się przy wodzie. Chcę cię przedstawić dobremu przyjacielowi. Zawsze trzymamy się razem, kumasz? Okej. O, idziemy. Idziemy. Tup, tup, tup.
A ja chyba nie muszę za nim iść. To by zajęło wieki. O, przenikam przez to. A myślałam, że nie będę przenikać. Ale okej. Ojej, trochę zacina przez ten event. O! Ach, jesteśmy, świetnie! Czas się przedstawić. Mów mi po prostu Ben. A to mój przyjaciel Bruce. Jest rekinem! Bruce, powiedz coś. Uśmiechnięta buźka. Ha, ha, ha. <laughs> Dobrze gadasz, Bruce. Hmm. No tak, nie rozumiesz rekińskiego, mówi. Jest, że jest strasznie podekscytowany, bo uwielbia poznawać nowych ludzi. Haha. <laughs> Jak ja mówię to? <gasps> Zszokowany. Jak, jakaś minka. Bruce, ale z ciebie głuptasek. Zawsze rzuca takimi żartami. Okej. No, zastanawialiśmy się z Bruce'em, jak zrobić z tego festiwalu hit. To tak jakby moja praca, nie? Jezu. James zatrudnił mnie, bym był plażą, wiesz. Idziesz do mnie, jak potrzebujesz czegoś związanego z plażą. Plażowanie, spacery po plaży i takie tam. Mam prawdziwy talent do plaży. Nie ma to jak plaża. No ale... No, ale to znaczy, że też mam te, a, że mam też sprawić, by turyści w tym roku świetnie się bawili, nie? Wiem, to trudne zadanie. No, ja, a ja jestem tylko Benem. <laughs> Dlatego tak sobie pomyślałem, pomożesz mi? Mm. Oczywiście, że ostatnie. Dobra, ja... Jasne, ale lepiej dobrze mi za to zapłać. Cudnie. Wielkie dzięki. On ci się nie martw. Nieźle cię wynagrodzę. No i dobrze. Tak ma być. Nie będę pracować za darmo. No dalej. Zróbmy z tego festiwalu prawdziwy hit. No co ja mam zrobić? No to zaczynamy imprezę? Hmm. Co myślisz o zastępcy plaży? Najważniejszy obowiązek to pomaganie mnie i innym podczas festiwalu, by wszystko szło jak po maśle. O! Bruce, jesteś geniusem, geniuszem. Taki będzie drugi obowiązek. Trzeba oso- osobiście wziąć udział w festiwalu. Turyści zobaczą, jak dobrze się bawisz, a wtedy ich, no, zainspirujesz. Zadowoleni turyści to zadowolony James. Zadowolony James to awans dla mnie i więcej smakołyków dla Bruce'a. Ty, a ja co? Chopie.
Ja biorę pięćdziesiąt procent z tego. <laughs> No raczej, stary. Plaża jest odpowiedzialna też za to, by nasi plażowi znajomi dogadywali się z turystami. Nie mów Bruce'owi, ale on, no wie, nie, no on, ale on, no nie jest moim jedynym przyjacielem na tej plaży. Ten uszczypliwy koleżka chyba ma problem z chorobą morską. Coś mi się wydaje, ale chyba wolałby być szczurem lądowym. Jak zrobisz dobrą robotę, pozwolę ci go zabrać i przeżyć z nim więcej przygód. Dostanę za darmo klaba? No to co powiesz? Zróbmy z tego festiwalu hit. Ja jak mi się plącze język. Lecimy, le, lecimy, nie śpimy! Najpierw totalnie trzeba popatrzeć na tablicę i zobaczyć, co mamy zrobić, żebyśmy, nie mie- żebyśmy mieli do czynienia z odjazdowym festiwalem. Lecimy zobaczyć. Pyk. Okej. Rekinia pamięć, wędkarska beztroska, wyścigi z okazji odrodzenia Aiden, mistrzostwa dla Wini. Okej. I mam pierwszy poziom, czyli okulary, drugi to czapka, trzeci to ściana, a czwarty to jest krab. O Boże, ile muszę to zrobić? O jeny. O Jezu, ile jeszcze zadań mam. Wszystko jasne? Ja ogarnę tablicę, żeby była totalnie turystyczna. Ty zajmij się podkręceniem tłumu. Narka. Ty. Ale jeszcze jakie zdanie mam. O nie, o nie. Totalnie przestanę być plażowym. Weronika, totalnie urodziłam, urodziłam się przed, pod szczęśliwą rozgwiazdą. Pomożesz mi? No co on zrobił? To katastrofa. Bruce sobie pojadł, ale nie to, co powinien. Kiedy turyści idą popływać, często zostawiają swoje rzeczy na pomoście, a Bruce totalnie pomyślał, że wyglądają smakowicie. No więc ją, ja straciłam jedną rzecz i pewnie czeka mnie starcie z wściekłą turystką. Musisz mi pomóc. Jest normalnie, totalnie, niezaprzeczalnie słaby w znajdowaniu różnic. Już ci mówię. Jak się to za to zabierzemy, pokażę ci dwa zdjęcia Bruce'a. Jedno sprzed naszego wypadku, a je, jedno po nim. Później wymienię wszystko, co tu leżało. Powiesz mi, który przedmiot twoim zdaniem zjadł Bruce. Wyszkoliłem go totalnie dobrze, więc jeśli go poproszę o właściwą rzecz, to od razu ją z siebie wyrzuci. W przeciwnym wypadku raczej ją sobie przywłaszczy. Możemy zaczynać? To zdjęcie przed, sprzed posiłku Bruce'a. Wyglądał jak totalny słodziak i musiałem mu coś cyknąć. I dobrze wyszło. Okej. Dobrze się przyjrzyj. Daj mi znać, kiedy be- będę mógł ci pokazać drugie zdjęcie.
Mm. Mogę zamknąć oczy. Dobra, niech tylko znajdę zdjęcie po tej wpadce. Proszę. No nie daje mi chwili spokoju, ale to, ale jest przeuroczy, nie? I jest psotny uśmiech. Daj znać, kiedy się już przyjrzeć. Przyjrzysz. Ale czemu mi dał już drugie? Czy drugi raz to samo? No, mogę zamknąć. No dobra. Co Bruce zjadł na obiad? Mm, chyba piłkę plażowej nie było. Tak. No dobra. Oby to było to. Mam nadzieję, że to jest to. I się nie pomyliłam. I co zjadł? Dum, dum, dum. O nie. Coś stało. Czekaj. Nie odchodź. Kurczę. No, niczego nie wypluł. Czyli za coś innego. Ojeny. <gasps> Pomyliłam się. Dobra, jeszcze raz przewiniemy to. Do tego zdjęcia. Okej. Jest okej. Przyglądam się. Muszę się przyjrzeć. Piłka. Szklanka. Telefon. Okej. Yy. Okej. Są te trzy rzeczy. Coś innego. Mm, on chyba zjadł. Jak się przyglądałam, to czego nie było? Okulary chyba były. Kapelusz. Słuchawki były. A co innego? Radio chyba nie było. Albo nie wiem. No jeszcze raz. Nie, chyba radio zjadł. Tak. Mam nadzieję, że to jest to, bo nie chcę tego drugi raz robić.
Tym, tym, tym. Nie. Ojeju. Nie. To nie było to. Jeszcze raz trzeba zrobić. A może sobie zapiszę? Co ja robię? Ja mogę sobie zapisać to. To wyjmuję. Zapiszę i potem... Okej. Okay. Um, Okej. Ale nie wiem, nie jestem, nie wiem, czy to... Nie widzę tych okularów totalnie. Mm. Okej. Ale szkoda, że nie widzę tego lepiej. Dobra, to jest. To jest, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest. Okej. Piłka plażowa była. Komórka była. Napój był. Okulary były. Kapelusz. Czekaj, chyba kapelusza nie było. Kapelusz? Tak. To był kapelusz, na pewno to był kapelusz. Nie widziałam kapelusza. No proszę, wypluj to. No co ja mam zrobić? Dobra, ja się poddaję chyba. Zobaczę, kto, czy ktoś, no, to ktoś wypruł. Wy, wy, ten, kliknął. Będziemy tu siedzieć pięć lat. Albo może przyklikam to, zobaczę kli- i ten, żebyście nie, nie musieli oglądać tego milion razy. Więc zaraz się widzimy. Okej, już mam i to był, to była torba. Tak. Okej. Tylko niech on wypluje tę torbę. Proszę. No jak to nie? Czemu no? Czemu? Nie było tej torby. Jednak potrzebuję chyba dłuższej chwili. Okej. Jednak jak sprawdziłam w jakiegoś innego odcinku, to kogoś nie było torby, ale teraz jak się przyjrzałam, to nie ma telefonu. Tak. Na pewno nie było, nie ma telefonu.
I pewnie mam nadzieję, że wypluję teraz. I... Jest! O Jezus, zrobiłam to! Super. Okej. Już mam dosyć. No. Okej. Wchodzimy na konia i robimy kolejne rzeczy. Szkoda, że przeklikałam, ale już za dużo mi zajęło robienie tego zadania. I idziemy robić kolejne. I tu wyścig jest. I przejdziemy się ten wyścig. Oj, na kamień weszłam. O. Oto zdumiewający, magiczny, cudowny wyścig z okazji odrodzenia Aiden. Masz odwagę. Okej. Po prostu chcę, żebym pojechała. <laughs> Nie wiem, znaczy. Po prostu pojedźmy sobie, zobaczmy, jak ten wyścig wygląda. Okej. O, skaczemy! Ej, ale ładnie. Okej. Już mam ładny efekt. Ładnie to zrobili. Ten taki... Taki by... Oj, no zacina mi. Jakby... Nie wiem, jak to nazwać. Wodną podłogę. Nasz koń się staje Jezusem i umie nagle po wodzie wchodzić. Oj, oj, oj. O, dobra, jedziemy. Yy, mamy ciągle jakieś przeszkody, ale najciekawsza jest ta podłoga, możemy... Uj! Sobie ten... Yy, chodzić nagle po wodzie. To jest najciekawsze chyba w tym wyścigu. Ale jedziemy i skaczemy. O, rekin! Rekin! Ło! Ojej. I wracamy. Ciekawy wyścig. Mi... Oj! Nie! Muszę się wrócić. Okej. Ja no już się wystraszyłam, że będę musiała powtarzać wyścig. Jezu, ile już trwa ten odcinek? To musiała chyba coś tam porobić. Bo skracać w to. Yy. A na szczęście jeszcze zostały... Jezu, rekin na mnie płynie. I jeszcze mnie zacina. <laughs> Jeny. Przed nagrywaniem też mi tak zacinało właśnie.
I omijam ciągle punkty kontrolne. Jedziesz. A nie, nie ominęłam. Okej. Lagi są okropne. Nie, musiałabym sprawdzić mojego tableta. Okej. Ale ważne, że przejechaliśmy. I nie wiem, nie chcę już męczyć i przedłużać specjalnie tego. I ogólnie sprawdźmy sobie, jakie jeszcze są zadanka. Nie widzę tego zadanka. Gdzie to jest? Przestań mi zaci- zacina mi. Tutaj. Yy, no, zastanawiam... Hejka, zastanawiasz się, co to za lat... Okej. Yy, okej. Okay. Opowiada mi o tym, że lubi te... Świet... Świetniki? Świet... Świet coś tam. I nie wiem, gdzie to powiesić. Yy, nie wiem, tu? Ale nie mam chińskiego lampionu. O co chodzi? Mm, że mam wydać moje szylingi na to, żeby sobie powiesić balonik. Ale to nie są. Wezmę ten pyk, żeby szczęśliwa była. Uuu, chiński. A to nie ten? Nie mogę tego? Tu. Pyk. U, ładne. Tak, o to chodziło? Tak. I zostało już nam tylko jedno zadanie. O Jezus Maria. Przestań! Gro, przestań! Mi to robić! Okej. Oddamy jakiś lampion. Już, mi się nie, już nie będę po prostu czytać tego, tylko pokażę, jak te zadania wyglądają. Okej. A, to po prostu łowienie ryb. Mam nadzieję, że każdy wie, jak <laughs> wygląda łowienie ryb. Ale mamy ciekawe zadania są. Może sobie codziennie robicie. I w ogóle, tak, zadania są tutaj nieważne, bo to są zadania codzienne po prostu. Łowienie ryb, lampiony, ale wróciły stare konie. Wróciły... Yy, Okej. Wróciła Ayla, Campos, Proteus, Sedna, Telina oraz Umbra. Więc jakby ktoś chciał mieć tego starego konia, to są one tutaj. No i będę musiała się z wami pożegnać. Oj, mogę. Yy. Nie. Co mi robią z koniem? Okej, więc żegnam się z wami. Bajo!